Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić przepyszne, zajebiste mielone. Żeby zrobić te mielone, musicie użyć miodu, jak miód to cytryna, wiadomo, marchewka, cebula, jajko oraz mięso. Zaczynamy od cięcia cebuli. Wlewamy oliwę i wrzucamy cebulę. Żeby cebula trochę lepiej nam się smażyła, zawsze dokładam odrobinę soli. Teraz pora na wlanie naszego miodu. Będziemy karmelizować cebulę. Mieszamy. I do tego cytryna. Jak miód zawsze używam cytryny, tak żeby nie było mdło. Podczas gdy moja cebula się karmelizuje, ja zajmę się tarciem marchwi. Marchew trafi oczywiście na patelnię do naszej cebuli. Marchew musi się zrobić miękka, tak żeby nie kuła nas zęby. Ok. Będziemy teraz zabierać i wkładać do naszego mięsa. Do tego wbijam jajko. Zaczynamy wielkie mieszanie. Ja mam pewien sposób, żeby te mielone zawsze wyszły. On nie jest najłatwiejszy, najprostszy, natomiast polecam, spróbujcie. Musicie wziąć i spróbować takiego surowego mięsa. Oczywiście mogę wam powiedzieć, że tasiemiec, że inny syf. No sorry, jak nie chcecie, to nie próbujcie. Ale wtedy dopiero spróbują wasi bliscy na talerzu i może być kicha. Dla mnie za mało zasłone. Vegeta nas nie sponsoruje, ale cenimy sobie i szanujemy ich produkty, więc ich używamy. Ponownie wszystko mieszamy. Myślę, że są gotowe w tej chwili do tego, żebyśmy je już smażyli. Także, mój drogi, jeżeli znudzą Ci się stejki i hambuksy i wszystko to, co teraz hipsterstwo niesie ze sobą, możesz wrócić do spokojnego mielonego i też będzie fajnie. Zabieramy się zatem za lepienie. Będziemy potrzebować bułkę tartą, dużo bułki tartej i lepimy. Ja jestem zwolennikiem dosyć małych kotletów. Powiem Wam, że najbardziej uwielbiam kotlety mielone jedzone na zimno, do kanapek rano. Pora teraz usmażyć nasze kotlety. Wiem, że wielu ludzi mówi, a nie smaż na oliwie, bo niezdrowe. Ja smażę na oliwie. Decyzję pozostawiam Wam. Jedyne, czego Wam radzę, to to, żeby zaczynać na wysokim ogniu, a później go dosyć drastycznie zmniejszyć. Wtedy unikniecie spalenia kotletów, a one będą fajne i takie mięsiste w środku, nie wyschną. Włóżmy wszystkie zatem. I uważajmy na to, żeby nam się nie zjarały. Ładnie się już tutaj nam przysmażył. I zmniejszamy ogień. I czekamy. Kotlety będziemy wydawać z chlebem. Wszystko wskazuje na to, że nasze kotlety są już gotowe, więc wykładamy. Nie wiem jak wy, ale ja czasami lubię dorzucić do nich trochę chrzanu. Myślę, że to może być bardzo fajna historia.
Taki kotlet jest idealny. Tak naprawdę to normalne mielone. Jedyną innowacją jest kandyzowana cebula i marchew i trochę odważnego smaku z cytryną i z tym wszystkim. Mam nadzieję, że będzie Wam smakować. Warto!